Hebrajskie słowo jachdaw znaczy razem, wspólnie, tak żeby nie wykluczać jakiegoś elementu. I mówi psalmista w dzisiejszym psalmie: sądy Pana prawdziwie, prawdziwe, wszystkie razem słuszne. Jachdaw, wszystkie razem są słuszne. Bo jak się tak wyciągnie pojedynczo, to mogą się wydawać dziwne albo niesłuszne, albo na przykład niesprawiedliwe. I takim niesprawiedliwym sądem pańskim wydaje się to, że żyje jeszcze Putin. Nie? Niesprawiedliwym sądem pańskim wydaje się to, gdzie jest Bóg. Nie? I pojawiają się po prostu takie głosy, gdzie jest Bóg, że dopuszcza do takich czy innych rzeczy. Więc psalmista nam przypomina, wszystko, są słuszne rzeczy, kiedy są wszystkie razem. Musimy popatrzeć naprawdę całościowo, nie? A całościowe patrzenie mówi nam, że po pierwsze masz prawo tak mówić. Masz prawo mówić, gdzie jest Bóg. To zdanie dosyć często pojawia się w Biblii. Masz prawo mówić, Boże mój, czemuś mnie opuścił. To jest Psalm dwudziesty drugi, nawet pojawia się w ustach Jezusa. Czyli nie możesz powiedzieć, że ci, którzy mówią, gdzie jest Bóg, to są niewierzący, to są niezorientowani. Mamy do tego prawo. Masz prawo tak mówić. To jest pierwsza prawda. A druga prawda, że ci ludzie, którzy mówili, gdzie jest Bóg, albo którzy mówili, Boże mój, czemuś mnie opuścił, jeśli byli blisko Boga, to robili to, co Jezus, który zaraz po słowie Boże mój, czemuś mnie opuścił, mówi, Ojcze, w Twoje ręce oddaję ducha mego. Czy Hiob, który nie zaraz, ale po czterdziestu rozdziałach zaczął ufać Panu Bogu, po czterdziestu rozdziałach kłótni czy dyskusji. A więc mamy prawo tak mówić, ale w takim całościowym patrzeniu musimy powiedzieć, nie, to jest słuszne. To jest bardzo słuszne, że Pan Bóg nie ingeruje. To jest bardzo słuszne, że Pan Bóg się nie miesza. To jest bardzo słuszne, że Pan Bóg zostawia wolność. Ewangelia nam pokazuje, Pan Bóg zostawia wolność na tym świecie nie dlatego, żeby mu nie zależało, bo pokazuje, że będą tego konsekwencje, jeżeli kochasz drugiego człowieka, bliźniego. Jeśli w drugim zobaczysz Chrystusa, to konsekwencje będą takie, że będziesz żył na wieki. Jeżeli robisz krzywdę tutaj, a nie nawrócisz się przed śmiercią, chociażby jak ten dobry łotr, to naprawdę możesz usłyszeć te słowa, które Jezus powiedział w Ewangelii. Idźcie precz ode mnie przeklęci w ogień wieczny, przygotowany diabłu i jego aniołom. I widząc to, co się dzieje na świecie, oczywiście jesteśmy przekonani, że wielu jest na bardzo prostej drodze do piekła. Bardzo prostej drodze do piekła, nie? Natomiast nie możemy usunąć tego prawa, które mówi, że Bóg zostawił nam wolność. Na tym świecie zostawił nam wolność. Konsekwencje czasem są na tym świecie, ale konsekwencje ostatecznie będą po śmierci. Jezus przecież umarł.
Jezus umarł, Jego śmierć pokazuje, że Bóg chce nam powiedzieć, ja nie wycofam prawa wolności. Ja nie, ja nie wycofam prawa wolności, choćbyście się wszyscy pozabijali, ja nie będę ingerował, bo wolność jest tak wielką wartością, tak wielkim skarbem, że ja tego nie wycofam. I pokażę wam na przykładzie mojego syna. Ja pozwolę, żeby moje dziecko zabili, pozwolę, żeby mojego syna zabili, natomiast nie pozwolę na to, żebym zmienił konstrukcję świata, żebym zmienił zasadę tego świata. Bo jak ktoś myśli tak właśnie wycinkowo, nie myśli całościowo, to ma takie pragnienie. Pan Bóg powinien interweniować wtedy, jak ktoś komuś robi krzywdę. Poważnie? Poważnie zastanawialiście się nad tym? Czy tak, ty obgadujesz koleżankę i Pan Bóg powinien interweniować i powinien ci usunąć język. Ktoś powie, no ale to jest takie lekkie. Lekkie, niektórzy ludzie pracę stracili z powodu tego, co mówiłeś. Niektórym się związki rozleciały z powodu tego, coście gadali. I naprawdę życzymy sobie, żeby Pan Bóg interweniował? Już nie, nie mówię o abonament R T V, nie? Bo to już jest wyższy poziom jazdy, nie? <laughs> Ale nawet zwykłe po prostu nie kra- bycie uczciwym. Żeby jednak nie kraść, nie? Po prostu nie kraść. Chcielibyśmy takiego Boga, który po prostu w każdym momencie, kiedy jesteś nieuczciwy, ściąga ci z konta część pieniędzy. Chcielibyśmy takiego Boga, który wchodzisz na stronę internetową, a on mówi, no, strona jest nielegalna przeciwko szóstemu przykazaniu, więc dzisiaj ci obetnę tylko jedno oko, jeszcze ci drugie zostawię. Chcielibyśmy takiego Boga, jednym z największych pięknych rzeczy na tym świecie, przepraszam, że to powiem, ale jednym z fantastyczniejszych rzeczy jest na tym świecie jest możliwość grzeszenia, nie? Że człowiek po prostu ma możliwość jednak wyboru. Jakbyśmy nie mieli możliwości żadnego, żadnego wyboru, nie bylibyśmy ludźmi, nie? I Bóg zostawił tę wolność nawet za cenę krzywdy, nawet za cenę, można powiedzieć, śmierci, ale On tej wolności nie ruszy, nie ruszy, bo w każdej rzeczy, jakbyśmy cokolwiek powiedzieli, nikt z nas na pewno nie chciałby takiego Boga, który by interweniował natychmiast i wtedy, kiedy chcemy zrobić krzywdę czy jakiekolwiek zło, żeby po prostu Pan Bóg nam zabraniał. Zostawił wolność i to się, to się jakoś po prostu całości trzyma. Natomiast Ewangelia mówi jasno, że to nie jest tak, że wszystko jedno, co się robi. Nie traćcie naprawdę nadziei, bo, bo jest sprawiedliwość. Przyjdą takie czasy, że jest sprawiedliwość. To życie jest naprawdę tylko ułamkiem wobec wieczności, więc tam zrozumiemy, że, że to wszystko miało sens i to wszystko było potrzebne. Natomiast tam, gdzie jest dużo braku miłości, potrzebna jest miłość. Czyli w tym pytaniu, Boże mój, czemuś mnie opuścił, potrzebny jest drugi, nie tylko Pan Bóg, który temu człowiekowi pomoże. I w tym sensie śmierć Jezusa była bardzo tragiczna, bo kto miał mu pomóc? Najbliżsi uczniowie uciekli od Niego. Maryja była blisko krzyża, ale nie mogła podejść jeszcze bliżej. Gwoździe były bliżej niż ramiona Jego matki. Więc tak naprawdę była to śmierć bardzo bolesna i bardzo trudna.
Hiob miał jeszcze przyjaciół. No niby słabych, ale, ale miał tych przyjaciół, którzy jednak przy nim byli i próbowali tak czy inaczej zrozumieć. Więc to, co my możemy zrobić, to nie kwestionować Boga. Nie mówić, że Boga nie ma. Bo to byłoby mega absurdalne, żeby po prostu po drugiej wojnie światowej stracić wiarę w Boga, a, a odzyskać wiarę w Niemców, nie? To byłoby absurdalne, nie? Natomiast my to, co możemy zrobić, to po prostu kochać drugiego człowieka. I to też robimy. To jest fantastyczne, jak kochać Go, bo wtedy, kiedy wydaje się, że Bóg jest daleko, to człowiek musi być bardzo blisko, musi być bardzo blisko. Wszystkie przykazania Pana razem są słuszne i tu pod tym względem im bliżej jesteśmy Pana Boga, im bardziej poznajemy teologię, im bardziej czytamy Pismo Święte, to się układa w taką jakąś niesamowitą całość, naprawdę w niesamowitą całość. Że boli nieraz Pan Bóg, nieraz boli życie, można się z wieloma rzeczami nie zgadzać, ale naprawdę jak się tak popatrzy w całości, nie można powiedzieć, że Boga nie ma i nie można powiedzieć, że, że nie ma nadziei. Tylko żebyśmy brali wszystkie przykazania Pana, bo one wszystkie razem są słuszne. To, co trochę jak z aksjomatami, nie? Że pamiętacie, że w matematyce są takie prawdy, czy są takie, jakby to powiedzieć, tezy, które są nieudowadnialne, ale są oczywiste, nie? Przynajmniej w geometrii euklidesowej mamy takie tak zwane aksjomaty. Na przykład, że jak mamy jeden punkcik, to przez jeden punkt przechodzi nieskończona ilość prostych. Ponoć to się nie da udowodnić, ale to jest oczywiste. Że jak mamy dwie proste, to albo się przetną raz, bo są nierównoległe, albo się nigdy nie przetną, bo są równoległe. I ludzie mówią, że to jest oczywiste. Ale pytałem niektórych, nie dla wszystkich, nie? Oczywiste, nie? So jest jeszcze kilka tych prawd tak zwanych oczywistych i w świecie wiary, w teologii są trzy prawdy, które są aksjomatami oczywistymi. Oczywiste jest to, że Bóg jest, to jest oczywiste. Oczywiste jest to, że Bóg jest dobry i oczywiste jest to, że Bóg jest wszechmogący. Diabeł też jest, ale nie jest dobry ani wszechmogący. Babcia też jest, jest dobra, jest, ale nie jest wszechmogąca. Jedyny ktoś na świecie, kto jest, kto jest dobry, to jest i wszechmogący, to jest Pan Bóg. I to są trzy prawdy wiary, które są absolutnie oczywiste z punktu widzenia, powiedzmy, wiary. Nie wszystkich da się je udowodnić, kto jest wierzący, czy kto ufa Panu Bogu, to, to tak naprawdę jest to dla niego oczywiste. A wszystko inne, co się kłóci z tymi prawdami, no to trzeba powiedzieć nie, albo czegoś nie rozumiem, albo po prostu jeszcze nie dojrzałem, albo po prostu bardziej emocje mną po prostu przeżywają niż, niż, niż rozum. No bo czemu nie można dzielić przez zero? Wszystko nam wolno, a przez zero nie można dzielić. Ludzi można zabijać, a przez zero nie można dzielić. Nie, no są <laughs> rzeczy, których po prostu nie można. Więc nie można twierdzić, że Boga nie ma. Nie można twierdzić, że Bóg nie jest dobry, nie można twierdzić, że Bóg jest, nie jest wszechmogący. Oczywiście twierdzić niby można, Ale to są pewnego rodzaju podstawy, które składają się w całość i przy tej całości potem powoli, powoli po prostu człowiek sobie buduje prawdę, stara się dyskutować z Panem Bogiem, stara się pewne rzeczy zrozumieć, z wiekiem pewne po prostu rzeczy rozumie lepiej. Natomiast chcemy wszystko po prostu brać w całości. Tak jak przy samochodzie, tak jak przy sukience, tak jak przy wszystkim. No, nie da się chodzić w samych sznurówkach, chociaż były najwspanialsze. Trzeba po prostu buty brać w całości. I prośmy Pana w czasie tej dzisiejszej mszy świętej, żeby te sądy Pana prawdziwe, wszystkie razem słuszne, żeby one nas zachęcały do, do naprawdę poznawania Boga, do czytania Pisma Świętego, do myślenia takiego całościowego, żebyśmy po prostu chwytając się jednej prawdy albo jednej nieprawdy, jednego wrażenia albo jednego niewrażenia, żebyśmy po prostu nie odtrącali tego, który jest naprawdę dobrocią, prawdą i, i wszechmocą.